Klaudia, jesteśmy na przepięknej wyspie Bali, gdzie prowadzisz reality show Hotel Paradise. Jak się czujesz w tej roli prowadzącej?
No przede wszystkim czuję się wyjątkowo. E, To jest dla mnie naprawdę po prostu cudowne doświadczenie, nowe doświadczenie, niesamowita szkoła życia, możliwość nabycia takiego nowego warsztatu, e, więc ja się czuję bardzo dobrze.
Czy ty wiesz, ile było e, chętnych na e, to stanowisko? No bo zrobiłaś taką ekspresową karierę, top model i od razu prowadzisz program w T V N-ie. Wow!
E, Szczerze mówiąc nie wiem.
Był jakiś casting, czy po prostu dostałaś telefon, Klaudia, poprowadzisz?
To tak mniej więcej było. Dostałam e, maila, dostałam telefon. E, Szczerze mówiąc, początkowo bardzo sceptycznie do tego e, podeszłam. Niekoniecznie mi się e, podobał ten pomysł. Po prostu się obawiałam tego, bo to jest e, bardzo duże przedsięwzięcie. E, Jesteśmy tu bardzo długo, ponieważ całe, e, całe nagrania trwają aż trzy miesiące.
Trzy miesiące.
Trzy miesiące, więc jakby oderwanie się na trzy miesiące z takiego normalnego życia, domowego, rodzina, codzienność, praca, y, to był ba- to było bardzo, bardzo ciężka decyzja dla mnie była, więc y, faktycznie z początku podchodziłam do tego sceptycznie, ale na przestrzeni czasu i kolejnych rozmów.
Mhm. Pewnie też z partnerem, no bo to taka ważna decyzja.
On mnie, on mnie od razu wyganiał, on tak? mnie wspierał, od razu powiedział: przestań, rób to, masz taką możliwość, taką szansę. E, To ja miałam więcej obaw niż on, on od razu powiedział, że on e, da radę, że przecież co to jest te trzy miesiące, przyjadą do nas, tutaj e, będą e, w miarę możliwości długo, e, długo ze mną, więc on mnie od razu wyganiał. To bardziej we mnie musiało e, dojrzeć, czy, e, czy ja tego chcę.
Mhm.
No ale nie żałuję, jestem bardzo wdzięczna za te wszystkie namowy, <laughs> żebym, żebym tutaj przyjechała, no i po prostu cudownie. No, no niesamowita przygoda i, no i taka szansa na, y, na rozwój.